Morning here on, uh, I don't even know what day it is. I think Saturday or Sunday. Dzień dobry. Let's go see what Słoneczko's doing upstairs at Belunia. What are you doing? Who's that? Belunia?
No, Bailey, you're gonna fall.
Belunia!
Dzień dobry.
Dobre. Say hi. Say hi. Say hi. No, don't jump.
No, no, no.
No jumping.
I have to hold her.
Are you gonna take a shower?
Dzień dobry. Ja. Idę się pod prysznic.
Cause, Cause you smell bad.
<laughs>
<laughs> Or is that Belunia? <laughs>
Catch her!
Potworek?
Potworek.
Potworek Kalipe.
Pali się.
Pali się, Belunia.
A. <laughs> Hold her.
You gonna take a shower? You want me to make breakfast?
Yes, make breakfast.
Okie dokie.
Hi, Richo.
Hello?
What are you doing?
Stringing. Stringing this, this old ant antique racket that this lady plays with.
Antique
It's cra- crazy.
<laughs> Belunia, are you supervising?
She's supervising.
Are you supervising, Daddy? And here is Big Belunia.
<laughs> Big Belunia, yeah.
What are you watching?
Yeah. Wimbledon.
Oglądamy finał e, Wimbledonu. Andy Murray e, gra przeciwko Novakowi Djokovic. Ricio bardzo chce, żeby Andy Murray wygrał. Zobaczymy, jak to będzie.
Belunia two.
Belunia tu.
Yeah.
Ja już jestem po kąpieli, yy, uczesana, lekko wymalowana, gotowa do wyjścia, chociaż nie wiemy nawet, co robimy.
Belunia one. Andy Murray. And Batman.
Zobaczymy.
Belunia! Where's Batman? <laughs>
Uwaga, uwaga, robimy losowanie. <laughs> Czy wygraliśmy gift kartę, gift, gift kartę za sto dolarów, czy telewizor, czy iPada, czy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów w gotówki. Which one you would want?
Uh, that one.
That one, right?
<laughs>
This one we have, this we have, this we don't care about really.
yeah, yeah, let's see.
Let's see.
Win?
I think we won something.
What does it say? Four, three.
Three, two, seven, six. Four, three, two, seven, six.
Oh, we won! Woo! Woo!
Oh, where's the trick now? <laughs>
Yeah, now we have to call that stupid place. That's the trick that they get us in there.
Yeah.
Are you happy that we won?
We didn't win probably anything. You know how it is with that.
Fuck you. Bougie!
<laughs> Why are you happy we didn't win anything? You know how it works.
Belunia! We won! We won a bunch. What are you doing, my love?
Facebook? No, don't show my Facebook.
Don't show your Facebook? What the hell?
I'm hungry already.
Mm, those are long legs. <laughs> I'm hungry too.
Also, let's go.
We're watching Wimbledon.
That's like another, that's another five hours.
Bailey's watching Wimbledon with Batman.
Oh, oh, oh. I'm hungry. How many times I have to say it? Zobaczymy, jak wygląda niebo. Zachmurzenie umiarkowane. Nastawiliśmy radio, żeby słuchać Wimbledon.
Tak.
Jedziemy jeść, bo już byłam nieznośna. I'm saying we're going to eat because I was being grumpy and...
Mm. Pain in the ass. Bougie.
Mm. Także jedziemy do Red Lobster.
Yummy.
Coś zjeść. I don't know, I don't like that radio because you cannot like hear anything anyways.
What do you mean you can't hear anything?
Oh, I don't hear the score.
Listen to what they're saying. thirty all.
thirty. <laughs>
thirty all.
Oh. <sighs> What are our plans for today?
Uh, go eat Red Lobster and then go to Dadeland Mall, no?
Are we going there?
Yeah. Yes.
Yes! Czyli jedziemy do Miami, do mola jednego, do centrum handlowego. Także jazda nasza samochodem nie jest zbyt interesująca, bo Ricio słucha meczu przez radio internetowe. Także chyba zasnę tu.
No ale cóż. Czego się nie robi dla miłości? I'm like, what, what aren't you supposed to do for love?
Yeah. <laughs>
Będzie padał deszcz. Then it's gonna rain. Więc te ładne niebo, co wam pokazałam y, wcześniej, zmieniło się. Jest czarno pochmurno teraz.
And you're on in three, two, one, go.
To jest najlepsze bułeczki na świecie.
Good? <laughs> Oh, no.
Dwie sekundy później. Two seconds later.
It was really good. Good?
Now we can go home.
All right, let's go. <laughs> Yeah. What do we have?
Then more bread.
More bread. Uh-huh. Shrimp scampi.
Garlic shrimp. Czosnkowe shrimpsy.
Uh-huh.
Uh, wild rice. Yeah, that's how it's called.
Uh-huh. Yeah.
Shrimp scampi.
Scampi. Oh, hot. <laughs> Put it in your hand.
And what you got?
Uh, I have uh, shrimp, rice, tartar sauce, and slooneszko.
Patrzcie na niego. Zamiast jeść obiad ze swoją żoną, stoi przy barze i ogląda mecz. Obiad już skończyliśmy. Czekamy tylko na rachunek.
It's easy to remember. His brother. His brother is wrestling. There's a wrestling on.
He won?
No. No, is it? I don't think. I think he just uses that name to get the piggyback off his.
He won? Andy Murray won, y, wygrał Wimbledon dwa tysiące trzynaście.
Okay, so Murray wins. Slooneszko wins because she gets to eat at Red Lobster, and the uh, food was,
Delicious.
how do you, how do you say delicious?
Delish. Wspaniałe. Przepyszne.
Przepyszne?
Przepyszne.
Przepyszne.
I jedziemy na shopping.
Shopping. Herbatka.
Herbatka. Where did you...
Herbatka.
Herbatka. On ogląda nasze vlogi, a później powtarza wszystkie polskie słowa, także...
Herbatka. Pali się.
That we didn't have.
Mommy doesn't like that word. Pali się.
No, she doesn't.
The first time she walked into the house, and then I started yelling, Pali she, Pali she, and she's like, oh my God. <laughs>
Ricio poszedł kupić coś do picia, bo potem e, czosnkowym e, bułeczkach, po tych czosnkowych bułeczkach chce nam się tak pić, że masakra. A, słońce. Także jedziemy dalej. Mamy jeszcze kawałek drogi. I co jeszcze? Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego w Macy's dziś. Może jakieś nowe przeceny. W Macy's nigdy nie wiadomo. Muszę zrobić haul. Wczoraj skupiłam sobie marynarkę e, Ralpha Laurena. Oczywiście. Co ja innego mogłam kupić? Przeceniona z dwustu dwudziestu pięciu dolarów. Uwaga, uwaga, na czternaście. Jedna jedyna z moim rozmiarem, także hura, hura. Pokażę wam. Muszę zrobić haul, tylko czekam, aż ustawię swoje, wiecie, ten mój y, narożny kącik y, do nagrywania, żeby było wszystko ładnie widać. Także nie wiem, ile chcę jutro jechać do Ikei. To już jest y, trzeci raz z rzędu, jak mówię wam, że jadę do Ikei. Także mam nadzieję, że nam się uda i chcę kupić taki ładny jakiś stolik i takie, wiecie, różne bajery. I jest Ricio z piciem.
Hello.
Macy's?
Macy's again at Dadeland Mall. It's a new mall for us.
It's a far away mall from us.
Recording. Miami, middle of Miami.
Wracamy z mola. Wyjechaliśmy właśnie z Miami. I jedziemy do domu na chwilę. Ja muszę coś zabrać i do mola do Boca Raton, right?
No, no.
<laughs> From Miami <laughs> to Boca Raton, to totally opposite. Już do domku. Muszę iść teraz znaleźć jeden rachunek, żeby jedną rzecz oddać. Bo kupiłam ją taką samą, ale o czterdzieści dolarów taniej, bo była na przecenie i lepszy rozmiar dla mnie. Także idę w mój, e, moje pudełko rachunkowe, żeby znaleźć e, rachunek właśnie. O Boże, ile rachunków, ale to chyba któryś z tych z brzegu. Let's move it, let's go.
So now again, we're going to the mall.
Guilty. File guilty.
Putting on the shoes. Going to the mall again for Slooneszko. Let's go.
Let's go! Idziemy do Macy's znowu. Never enough Macy's in life. Idziemy coś oddać i coś kupić dla Ricia. Do golenia. To shave, right?
Yeah, sure.
What the, the word for today? Potworek.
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 Potworek Macy's.
A.
Ooh.
Także idziemy.
Bougie.
You're like molesting me with the
I like you a lot, you know? It's like a lot. What's the, uh, the, the word for the day?
Potworek.
Potworek!
Kuku. No ale cóż, takiego go kocham.
Okay, so American Eagle Outfitters. All right, so did you score anything good?
I did two belts. Belt number one
Nice buckle.
and belt number two.
And belt number three.
Three.
<laughs>
Where are you going?
P D Q.
P D Q, Tender Salad Sandwiches. Idziemy na kurczaka w kanapce albo i nie w kanapce. Także moje jedzonko, grillowana kanapka z kurczaka z frytkami, a Ricio ma takie y, kurczaki z frytkami i sosem. Także będziemy teraz jeść. I do zobaczenia już wkrótce. I już jesteśmy w domku. Teraz oglądamy telewizję.
Carrying a marked case. He cannot be held as a spy.
Are you relaxing now?
We're going to hang him.
Yeah?
Relaxing a little bit, uh, enjoying sitting on my couch at home, and then getting ready to go back upstairs to rearrange the room for Slooneszko.
He's your son.
Będziemy, spróbujemy zorganizować tą miejscówkę dla mnie jakąś do nagrywania, także do zobaczenia w kolejnym filmiku i buziaki, trzymajcie się, papa pa.
You should have taught him something of loyalty. Consider.
Say goodbye.
See you tomorrow.
Bye, see you tomorrow. Bye. Pa pa.
Belunia.
Bilunia. Say bye. No, okay. Pa. <laughs>